O ile z Polanicą Zdrój jestem w stanie się pogodzić, to z Legnicą i Trzebnicą nie. Maciej Wiśniewski, witam w programie Lubin oczami Macieja, a w zasadzie dzisiaj powinno to się nazywać Legnica oczami Macieja, ponieważ wczoraj odbyła się gala Teraz Polska, na której to Legnica odebrała tytuł jednej z najlepszych gmin w Polsce razem między innymi z gminami Michałowice, Dobrzyce, Kartuzy i Lublin. To jest oznaczenie dla najważniejszych, dla polskich rzeczy w Polsce, nie zagranicznych, czyli jak ktoś zobaczy taki znak Teraz Polska na jakimś budynku, będzie już wiedział, czy na jakimś produkcie będzie wiedział, że ten produkt jest polski, wyprodukowano go z polskiego mleka, od polskiej krowy. Michał Łapiński, dyrektor konkursu Teraz Polska. Legnica to ważny ośrodek gospodarczy, kulturalny i naukowy. Drugie oko Dolnego Śląska. To miasto z bogatą i piękną historią, jedno z najstarszych w regionie, o wielokulturowych tradycjach.
O wielokulturowych tradycjach.
Ten nowoczesny ośrodek miejski wyposażony jest w dobrą, sprzyjającą mieszkańcom i przedsiębiorcom infrastrukturę techniczną, dysponujące także wykształconą młodą kadrą pracowniczą. Dzięki wciąż wzrastającej atrakcyjności oferty inwestycyjnej postrzegana jest jako miasto dużych możliwości, gdzie warto inwestować. Kategoria dla gmin jest przyznawana od 2006 roku, a więc bez wątpienia to wielki sukces dla Legnicy, ale jak już mówiłem, to nie pierwsze miasto, które zdobyło ten sukces, bo przed nimi była Polanica Zdrój i Trzebnica, które podobnie dotarły aż na same szczyty.
Podczas gali 11 czerwca 2012 roku, kiedy odebrała Polanica Zdrój ten tytuł, był na sali obecny marszałek Sejmu Bogdan Borusewicz oraz profesor Jerzy Buzek i między innymi też marszałek Sejmu Ewa Kopacz. Mi to się wydaje trochę niedorzeczne, że Legnica zdobyła, tego nie rozumiem, ale właśnie, co musiała spełnić, bo to jest ważne, były brane pod uwagę i tu nie, to nie są najbardziej punktowane, ale były brane pod uwagę walory inwestycyjne gminy, udział majątkowych wydatków inwestycyjnych gminy oraz wydatków na transport i łączność w odniesieniu do całości wydatków gminy w latach 2010-2012, wielkość majątkowych wydatków inwestycyjnych oraz wydatków na transport i łączność w przeliczeniu na jednego mieszkańca w tych latach 10-12. Udział środków pozyskanych z Unii Europejskiej w odniesieniu do całości wydatków gminy w latach właśnie 2010-2012. Wielkość tych środków. Działania gminy podejmowane w odniesieniu do przedsiębiorców. Infrastruktura techniczna na terenie tej gminy 100 punktów. Polityka inwestycyjna zresztą 175. Polityka jakości urzędu 50 punktów. Na to my nie mamy wpływu, ale promocja gminy 50 punktów. Działalność gminy w zakresie realizacji polityki społecznej, czyli oświata, ochrona zdrowia, kultura, sport, pomoc społeczna i współpraca z organizacjami pozarządowymi. To też jest ważne i za to są punkty. Wskaźniki ekonomiczno-społeczne dotyczące tej gminy tutaj jest aż 475 punktów, a więc Stanowczo najwięcej, czyli dynamika wzrostu dochodów własnych w przeliczeniu na jednego mieszkańca, liczba podmiotów gospodarczych działających na terenie gminy w przeliczeniu na 1000 mieszkańców, liczba osób pracujących na terenie gminy w przeliczeniu na 1000 mieszkańców. Takie są wymogi, jeżeli chodzi o gminy. Naprawdę trzeba to spełnić, to nie jest łatwo i mi się nie chce wierzyć, że Legnica to ma, bo Trzebnica to już łatwiej, ale Polanica Zdrój jestem przekonany, bo tam przecież jest i uzdrowisko i są pozyskiwane cały czas fundusze unijne i jest wszystko, cała infrastruktura techniczna poprawiana. Niby na terenie Legnicy też jest infrastruktura techniczna poprawiana. Sport, bo to przecież ostatnio został zmodernizowany stadion Orła Białego, gdzie gra Miedź Legnica. Czy chociażby kultura, jest teatr imienia Haliny Modrzejewskiej w Legnicy, gdzie jest wystawiana sztuka Jacka Głomba, orkiestra, która zresztą była wyświetlana w TVP2. Co tu jeszcze mamy? Mamy oświatę, też Legnica dużo poczyniła, żeby oświatę zmodernizować, ale Polanica Zdrój przecież różne różniste biegi są w Polanicy. Bardzo piękny rynek widziałem. Wczoraj miała się odbyć konferencja Roberta Raczyńskiego, prezydenta Lubina, na której miał przedstawić swojego kandydata na wójta gminy wiejskiej Lubin. Niestety do dzisiaj nie wiemy, kto to jest i nadal nie ma informacji. Nie ma informacji, kiedy będzie ta konferencja. Może zupełnie, może na wakacje kiedyś zrobią, może Świeżo przed wyborami, żeby wszystkich zaskoczyć, że zobaczymy. A my zadajemy sobie pytanie, kto będzie startował z ramienia włodarza miasta. Kto to będzie? Adam Myrda, Tymoteusz, czy może Wanda Dobrzyńska, która już miała startować na wójta z gminy Grębocice. Czy ona się dogadała z prezydentem Robertem Rasińskim? To wszystko zobaczymy i mam nadzieję, że jak najszybciej poinformujemy Państwa o tym wszystkim. Ja na dzisiaj dziękuję. Maciej Wiśniewski.